Witajcie na kanale Pociągi, w serii, gdzie przeglądamy najważniejsze informacje ze świata pociągów. Zostaw subskrypcję, aby otrzymywać informacje o najnowszych filmach. A w dzisiejszym odcinku wypadek Pendolino i akcja ratownicza z helikopterem. Nowe połączenie do Polski z Ukrainy. Rekord małopolskiego przewoźnika. Postępowanie w sprawie trasy kolei szybkiego ruchu do CPK. Hit sprzedażowy na Niemczech, czyli bilet za 9 euro. Oraz pijany dróżnik zatrzymany przez policję. Zapraszam do oglądania. Do bardzo smutnego zdarzenia doszło w miejscowości Miłogoszcz. Był to pociąg EIP 8340 relacji Kołobrzeg-Warszawa. Około godziny 9 rano zderzył się z samochodem osobowym marki Opel na niestrzeżonym przejeździe właśnie w miejscowości Miłogoszcz w województwie zachodniopomorskim. Samochodem podróżowała rodzina z okolic Piotrkowa Trybunalskiego, która spędzała wakacje nad polskim morzem. Jak przekazują reporterzy z portalu miastokołobrzeg.pl, samochodem podróżowało 5 osób, troje dorosłych i dwoje dzieci w wieku 9 i 11 lat. W wyniku zderzenia 4 osoby zostały poszkodowane, a następnie przetransportowane do szpitala w Koszalinie. Pasażerce, mimo niemal 40-minutowej reanimacji, nie udało przywrócić się funkcji życiowych. Na miejscu pracowało kilka zastępów straży pożarnej, pogotowie, policja oraz śmigłowiec LPR. Starsza kobieta, która poniosła śmierć, miała 65 lat. Dzieci w wieku 9 i 12 lat trafiły do szpitala. Na miejscu zdarzenia znalazł się również prokurator, ale z tego co wiadomo, nikt z pasażerów pociągu nie ucierpiał, oprócz pasażerki pociągu, która z objawami reakcji stresowej została przewieziona do szpitala. Niestety dzieci są w stanie ciężkim. Oczywiście wydarzenie to spowodowało spore opóźnienia na odcinku Kołobrzeg-Koszalin. Pociągi były skierowane objazdem przez Białogard. Skutkiem tych opóźnień było opóźnienie pociągu do Przemyśla z Świnoujścia o 206 minut oraz z Krakowa do Świnoujścia o 436 minut. Niestety wypadek ten jest skutkiem słabej edukacji lub po prostu ignorowania przejazdów kolejowych przed sprawdzeniem, czy nie jedzie żaden pociąg. Zatrzymanie się może uratować życie i pamiętajcie, aby zawsze sprawdzić dwa razy, czy na pewno żaden pociąg nie jedzie, bo być może uratuje to wasze życie i waszych bliskich. Ukraina zapowiada, że zostanie uruchomione nowe połączenie kolejowe z Polską. Będzie ono prowadziło przez właśnie kładziony europejski tor do przejścia granicznego w Rawie Ruskiej w obwodzie lwowskim. Projekt ma być gotowy do 24 sierpnia, a w ten właśnie dzień Ukraina obchodzi Święto Niepodległości, jak podaje zastępca szefa Lwowskiej Obwodowej Administracji Wojskowej Jurij Buczko.
Z okazji Dnia Niepodległości planujemy uruchomienie pociągu z Polski. Do stacji w Rawie Ruskiej będą dojeżdżały dwa wagony. Znajduje się tam punkt kontroli granicznej i celnej oraz pociąg z Lwowa do Rawy Ruskiej, którym po przesiadce będzie można jechać dalej, powiedział Buczko na briefingu w Centrum Medialnym Ukraina Lwów. Na ten moment, z tego co wiadomo, dworzec kolejowy w Rawie Ruskiej jest remontowany. Wiadomo również o połączeniu kolejowym do Warszawy. Będziemy mieć pociąg, który będzie kursował do Warszawy. Pozwoli to rozluźnić samochodowe przejścia graniczne, a oprócz tego kolej jest szybsza od transportu drogowego, dodał urzędnik. W fajnym kierunku rozwija się również polska kolej, a dokładniej Koleje Małopolskie zanotowały rekord przewiezionych pasażerów. W czerwcu przewoźnik zanotował, iż z usług skorzystało aż 650 tysięcy pasażerów. Jest to największa ilość pasażerów w okresie miesiąca w całej historii spółki. Przewoźnik rozpoczął regularne przewozy w grudniu 2014 roku od relacji Kraków Główny Wieliczka Rynek Kopalnia. Jednak z czasem dodawał nowe połączenia chociażby do krakowskiego lotniska, Nowego Sącza, Zakopanego czy do Jasła. W zeszłym roku w grudniu koleje te kursowały również chociażby do Oświęcimia. Każdego dnia pociągi te obsługują aż 190 kursów, a w połowie czerwca tego roku spółka mogła świętować przewiezienie 35-milionowego pasażera. Na flotę przewoźnika na ten moment składa się 30 elektrycznych zespołów trakcyjnych EZT. Na wniosek spółki Centralnego Portu Komunikacyjnego rozpoczęto postępowanie, które ma na celu zatwierdzenie końcowego przebiegu tunelu stanowiącego część relacji Warszawa-Łódź, na których ma kursować kolej dużych prędkości. Wojewoda łódzki rozpoczął działania zapewniające sprawną budowę kolei dużych prędkości w województwie łódzkim. Na wniosek spółki Centralny Port Komunikacyjny prowadzi postępowanie administracyjne w celu zatwierdzenia wybranego przez inwestora przebiegu tunelu dalekobieżnego, stanowiącego część nowo projektowanej linii kolejowej nr 85 na odcinku Warszawa-Łódź. Tunel o długości około 4,6 km projektowany jest od dworca Łódź Fabryczna do posterunku odgałęźnego Retkina w okolicy ulicy Płocka, podają służby wojewody. Całe postępowanie rozpoczęło się już w lipcu. Ustalenie lokalizacji tunelu to pierwszy etap do budowy trasy pod koleje dużych prędkości. Budowa takiej linii umożliwi przejazd pociągu z prędkością od 250 km na godzinę z potencjałem na rozbudowę do nawet 350 km na godzinę, co pozwoli na dojazd Warszawy do Łodzi w zaledwie 45 minut, czyli dwa razy szybciej niż ma to miejsce teraz.
W Niemczech również możemy zaobserwować rozkwit rynku kolejowego. Jednak samo zniesienie restrykcji, które i tak spowodowało wzrost, to nic w porównaniu do wprowadzenia biletu za 9 euro, czyli około 42 zł. Od kwietnia do czerwca w pociągach podróżowało aż o 46% więcej pasażerów niż w pierwszym kwartale 2022 roku. Takie wyniki zaprezentował Federalny Urząd Statystyczny. Jednak w ujęciu rok do roku spowodowało to wzrost aż o 74%. Jednak przewoźnik postanowił wprowadzić bilet za 9 euro. Średnia długość pokonywana przez pasażerów wiosną wynosiła około 25 km. Jest to znacznie więcej w porównaniu chociażby do 21 km w ujęciu rok do roku z rokiem 2021. Również pokonany dystans wzrósł aż o 113% w ujęciu rok do roku. Są to z pewnością bardzo dobre informacje dla rynku kolejowego w Niemczech oraz u nas w Polsce. Pokazuje, że ludzie chętnie podróżują i wracają do podróży pociągiem, tak jak to miało miejsce przed COVID-em. Może to tylko oznaczyć dla nas, pasażerów, że będą dostępne nowe połączenia w atrakcyjnych cenach, a i również rozwój taboru powinien być widoczny. Jednak do rozwoju kolei z pewnością nie przyczynił się incydent w Piotrkowie. Policjanci zatrzymali tam 61-letniego pracownika kolei, który podczas pracy jako dróżnik strzeżonego przejazdu miał ponad pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Za to przestępstwo grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności. 8 sierpnia wpłynęło zgłoszenie, że dróżnik na strzeżonym przejeździe w Ignacowie w gminie Rozprza może być pod wpływem alkoholu. Podejrzenie to pojawiło się, kiedy świadek zobaczył, jak ktoś podaje dróżnikowi alkohol przez okno. Policjanci od razu zareagowali i przyjechali na miejsce. Do obowiązków mężczyzny należało nadzorowanie przejazdu, czyli zamykanie i otwieranie zapory oraz uruchomienie sygnalizacji świetlnej. Policja skontaktowała się z przełożonym mężczyzny, który wyznaczył zastępstwo na to stanowisko. Do przyjazdu policji rogatki były zamknięte ze względu bezpieczeństwa. 61-letni mieszkaniec Radomska został zatrzymany i trafił do celi. Niedługo czeka go postępowanie odnośnie sprawowania bezpieczeństwa ruchu pojazdów mechanicznych, będąc w stanie nietrzeźwości. Na szczęście w jego pracy nie doszło do tragedii, dzięki szybkiej reakcji świadka. Jednak gdyby taka sytuacja miałaby miejsce, mogłoby być to tragiczne w skutkach. Jeżeli jesteś świadkiem takiego zdarzenia, koniecznie poinformuj o tym policję. A w dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.